No jest.
Jest, widziałam, widziałam. Jest, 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 jest. O, ale walczy. Ups, hopka. Ale.
Ja szalona.
Dawaj, skręcaj żyłkę.
Dobra. <laughs> Trzecia. Ale ładna, ta jest malutka, ale jest zgrabniutka i ładniutka.
Do góry, do góry pokręć.
Dobra, dalej nie pójdzie, bo spławi.
Dobra. Co za dzieci biorą? Pół dnia siedzimy, nie biorą, a teraz zobaczcie, jak macha do was. Dan, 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 dan. Jeszcze potańczy sobie. I trzecia płoteczka.
Dobra, dawaj na szczupaka.
Ale się sadzi, ale się sadzi. Mówi, kto mnie złapał, a ja kolację tutaj jadłam sobie.
Trzymaj. No.
No tak, mhm. Trzymaj. Odpinamy. Wypuszczamy?
No, nie wiem, czy nie.
No wypuszczamy, dawaj.
To nie wróci.
Nie no ja. Dobra. Jeszcze tobie darujemy życie, bo jak na szczupaka cię damy, to trochę szkoda. Jakie ma czerwone te płetwiczki. Hopcia! Ale nura dała. Trzecia.